Witam Was, kochani, i zapraszam do wspólnego rozważania Słowa Bożego.
Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, Jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, On rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, Jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, On rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła.
Witam wszystkich w kolejnym dniu naszego życia. Niech ten dzień będzie pełny Bożej miłości, pełny mocy Bożego Słowa. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy rozważyli sobie fragment z Ewangelii Świętego Mateusza z rozdziału 20, wersety od 1 do 16. Pan Jezus tutaj porównuje Królestwo Boże do właściciela winnicy, który wczesnym rankiem wychodzi na rynek i zaprasza wszystkich tam stojących ludzi do pracy w swojej winnicy. Umawia się z nimi na jednego denara za cały dzień pracy i sukcesywnie później wychodzi co kilka godzin na ten rynek i gdy zauważa stojących tam ludzi bezczynnie, zaprasza ich również do pracy w swojej winnicy. Pod koniec dnia każe zwołać wszystkich swoich robotników, począwszy od tych, którzy przyszli najpóźniej, czyli pracowali najkrócej, ci, którzy pracowali tylko jedną godzinę, i wypłaca im denara. I gdy wypłaca również denara tym ostatnim, którzy najdłużej pracowali, czyli cały dzień, oni oburzają się na niego, no i mają do niego pretensje. Patrzą na niego złym okiem, czują się niesprawiedliwie potraktowani, mimo tego, że umawiali się z nim na jednego denara. I tak sobie analizuję tą Ewangelię, przychodzi mi taka myśl, takie zdanie, że Boża sprawiedliwość równa się niepojęta miłość. Gdy patrzymy sobie na całą Ewangelię, całe życie Jezusa Chrystusa, Jego nauczanie, gdy mówi On, że gdy ktoś będzie chciał się z tobą procesować i zabrać tobie twoją suknię, oddaj mu i płaszcz. Gdy ktoś uderzy cię w policzek, nastaw mu i drugi. Gdy ktoś chce być wielki i pierwszy pośród was, niech będzie ostatni, niech będzie służącym wszystkim. Ile razy mam przebaczyć? Czy aż 7? 77. Nieskończenie razy.
Kochajcie waszych nieprzyjaciół. I tak dalej, i tak dalej. To jest wszystko logika Bożej sprawiedliwości. Całkiem odwrotna do tej naszej ludzkiej sprawiedliwości. I wydaje mi się, że różni się ona zasadniczą właściwością. Jest ona po prostu oparta na miłości. Tą Bożą sprawiedliwość cechuje niepojęta miłość. Gdybyśmy chcieli żyć tak, jak nauczał Pan Jezus, postępować tak jak On, starać się Go naśladować, to wtedy właśnie jesteśmy w stanie doświadczyć tego Bożego Królestwa, czyli niepojętej miłości Boga. Boga, który jest miłością i który tak to właśnie wymyślił. I mało tego, myślę, że Pan Bóg poprzez nasze życie, w którym naśladujemy Pana Jezusa, w którym staramy się żyć tą Bożą sprawiedliwością, tą Bożą miłością, Pan Bóg jest w stanie przemienić każdego człowieka, który zatracił się w złu, który postępuje grzesznie. Właśnie przez moc tej Bożej miłości, moc Bożej sprawiedliwości. Nasuwa mi się też taka druga rzecz, analizując sobie właśnie tą Ewangelię, że te Królestwo Boże jest otwarte dla każdego z nas. Że ten właściciel tej winnicy, on wychodzi co chwilę, co jakiś czas i zaprasza spotykanych ludzi do pracy w swojej winnicy. Tak też Pan Bóg nieustannie poszukuje każdego z nas i zaprasza nas do wstąpienia do Jego Królestwa. W tym Królestwie Bożym jesteśmy wszyscy równi. Nieważne, jak długo żyjesz z Panem Bogiem, wszyscy jesteśmy równi dla Boga. Bóg kocha nas wszystkich tak samo i zapłatą dla każdego z nas, który wstąpi do tej winnicy, który odda życie Bogu i żyje dla Boga, jest jeden denar. Dla każdego taka sama zapłata, czyli doświadczenie Królestwa Bożego już tu na ziemi, niepojętej Bożej miłości i osiągnięcie życia wiecznego.
Pomódlmy się w tej intencji, abyśmy odpowiedzieli Panu Bogu na zaproszenie do Jego Królestwa. Bo jedyne, co musimy zrobić, to odpowiedzieć Mu tak, że my chcemy, że my pragniemy z całego serca doświadczyć Bożego Królestwa już tu, żyjąc według Bożej sprawiedliwości. Panie Jezu Chryste, stajemy przed Tobą słabi, ale chcemy z całego serca i mówimy Tobie tak. Chcemy wstąpić do Twojego Królestwa, chcemy doświadczyć Twojego Królestwa tu na ziemi. Chcemy za Tobą pójść. Prosimy Cię, posyłaj swojego Ducha, abyśmy umieli żyć według Twojej Bożej sprawiedliwości, według Twojej miłości, abyśmy umieli Ciebie naśladować i abyś przez nas doświadczał tą miłością każdego człowieka, którego stawiasz na naszej drodze życia. Aby każdy z nas mógł być zbawiony, Panie. Niech tak się stanie. W Twoim imię, Panie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Także do boju, kochani. Ruszamy w życie teraz, gdy jesteśmy już napełnieni Bożą mocą, mocą Bożej miłości. Możemy ruszyć w naszą codzienność. I co powinniśmy robić? No, gdy ktoś, kogo spotkamy dzisiaj w pracy, w domu, na ulicy, będzie miał posępną minę, będzie dla nas taki oschły, zimny, nieprzyjemny, nieżyczliwy. Odpowiadamy mu życzliwością. Uśmiechamy się do niego, odpowiadamy mu dobrocią. Gdy ktoś może nie chciał nam w jakiś sposób pomóc, gdy potrzebowaliśmy pomocy, szukamy w jakiś sposób właśnie mu pomóc. I tak dalej, i tak dalej. Wcielamy Bożą miłość w życie, w czyn, bezpośrednio do drugiego człowieka, w którym jest Pan Jezus. Zróbmy to, zróbmy to, kochani, wspólnie dzisiaj. Mocą Pana Jezusa. Dziękuję Wam za uwagę, za te wspólne rozważanie Słowa Bożego, które daje nam niesamowitą radość i taką pozytywną energię, pozytywne spojrzenie na ten świat, że można go zmieniać Bożą miłością i pokojem w sercu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już wkrótce. Pozdrawiam Was serdecznie i Bóg z Wami.